To po chuj jest ten level, kurwa. Poza tym, że tylko downy się mogą tym chwalić.
Nie wiem, czy tu się chwalić w sumie. Tym, że grasz w hugę jedną postacią.
Spierdolenie umysłowym.
Zajebiście. Uj, uj, uj. Nie. Ten se gra sam, gada se sam ze sobą.
No, to jest logiczne.
No gdzie oni są?
W dupie. <laughs> Nie wyjechać, kurwa, i na stąd.
Mogę się zabić?
Nie. Tam po lewej.
O!
Idzie ten frajer. Jebesz miny tam czy nie?
Czy oni sobie weszli ze... Nie.
No kurwa.
Gdzie tu?
No tam przed nami, kurwa, tu gdzieś. Żeby z dalszej odległości im jebło.
O kurwa.
Kurwa, gościu. Ja pierdolę.
Nie zauważyłem, że tam blisko są. No gdzie oni? A, tam te bania wystaje.
Są za tym gównem.
No jakbym go widział, to bym trafił tą banię raz, albo dwa.
Dupszota mu tam jebnij chuj.
No ale nie, bania nie wystaje niestety, ale wystawała przez chwilę. Może czekaj, może tak spróbuję. O! No ja blokuję się. Aha, fajny diaks.
Ty, a żaba idzie z prawej strony. Ej, w sumie jak go będę dusił, to mnie nie przyciągną, czekaj. Mango? Nie mango, fajna gra, kurwa. Fajnie, nie blokował się, ale go nie przyciągnął. Zajebista gra. O, pół H P mu przynajmniej wyjebał. Uważaj. Spierdalaj, frajerze. <laughs> Kurwa, ten granatnik. Czy on jest nad nami?
No tak.
Mhm. Jak ja lubię takie toporne mecze, kurwa, ja pierdolę.
Eee.
Uważaj. Ja pierdolę. Kurwa, ci mi działa. Y, y. A ten Anakin... O, ale miecz mu jebnął.
Anakin też tam idzie.
Ta. Ej, ej, chowaj dupę. Jakby się nie blokował, to może bym go wyjebał.
Żaba chodzi środkiem, żeby...
Tak? Mhm.
Stoi tam. Za filarem stoi.
No widzę. Ła, kurwa.
Nie.
Aha, fajnie go chwyciło.
O, o.
O, o, o.
Dobra, Anakin zabiłem.
No gin, kurwa, się będzie blokował godzinę znowu, ja pierdolę. Nie mam staminy, zajebiście.
Na miny, tak jest! Tak jest!
<laughs> Kurwa, łapa mu się świeci jeszcze. Ech. Chuj.
Mm, mhm.
No ehą.
Mhm.
Tylko kakao zostaw na koniec, wy tam jakiegoś Jedi.
Wiem. Kakao. Wezmę tego.
Patykiem to najważniejsze, no właśnie.
Patyka wezmę.
Poczułem, kurwa, moc kulek <laughs> analnych. O! Kurwa, ten skin, nie. Ech, kurwa, nie. Mm, oczywiście gówno. Dobra.
To jest na górze, Anakin. Anakin tam po lewej na górze stoi. A już nie.
Gdzie?
Tam po lewej jest Anakin. Biegnie sobie, gdzieś tam biega sobie. Anakin tam jest po lewej.
<laughs> Kurwa.
Aha, i gdzie dostał? Fajna gra.
Nie, muszę jakoś wycelować ładnie. Nie wiem, co oni robią, więc to jest skos, zobacz.
Anakin prawą idzie, a czy próbuje? A ja nie, jednak nie. A nie, jednak tak. Ten jest po środku, to widzisz.
Widzę. Już dostał banie. Już dziwko na ryj.
Pół H P jednym strzałem. <laughs> Aha, i mu się odnowi i ma... Ile ma H P?
Nie powinno mu się do fulla odnowić, no kurwa.
No nie, do kula, no nie, do kula, nie. Anakin podchodzi.
Niech se podchodzi, byle mi nic nie zrobił. On tu jest, za tym?
Jest.
Co? Ej, kurwa, wyjdź stąd, bo on ci jebnie... No właśnie, kurwa.
Debil.
Otwórz, otwórz te drzwi i z prawej otwórz. No, ja pierdolę, mam kurwa lagi fajne. On jest do góry, dobra.
Pora im rozjaśnić w głowach.
Szmatek się zamierza wychylić, czy nie?
Pusis. Gość ma sześćset wyniki Pusis.
Co ty chcesz od podludzi, mi powiedz może, co?
<laughs> Pod ludzi.
O, tam stoi!
Na żółte. I takie jest. Kurwa, wysadził sobie detonit, ja pierdolę. Widział, gdzie ten bambus jebany stoi.
Gdzie on w ogóle stoi?
Gdzieś tam przy drzwiach chyba bardziej. Teraz poszedł na prawo, czekaj.
A, tam, tam przy, przebiega.
Mamy ciężką broń!
Jeszcze widział gdzie... Aha! Fajnie, kurwa. Przed nami jest, kurwa, weź. Czy niech mi się H P do fulla odnowi. Ej, chodź, chodź ze mną. Kurwa, cukierki zamiast mózgu i chuj. Gdzie on jest niby? Będzie się stał, kurwa, i kampił. Y. O kurwa.
No, czemu to się nic zebrało?
Bo się schowałem, niby.
Anakin idzie.
Frajer. Czekaj, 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 kurwa, że ten chuj mi nie podszedł. Bo dobra. Kurwa, ten se z tym, tym.
Bijesz się z nim?
Uważaj! Wypierdalaj. Ten se może strzelić, kurwa. Weź mi go, weź mi go, kurwa. Spierdalaj, no. Kurwa, masz mu jebnąć.
No i zobacz, ile ma H P może.
Widzę, on już ginie. No właśnie.
Aha.
Kulki analne.
Ty, dlaczego ta kulka się, jak wybuchła, to się na różowo zaświeciła, powiedz mi.
<laughs> Nie wiem. Ta gra jest jebnięta, więc no.
Mówisz, że chcesz tak... Y, y.
Rozjebać ich analnie. Tak jest. Mogli wziąć dwóch strzelców, teraz to było śmiesznie. <laughs>
Lepsi piapitek na blebetek.
Kurwa, nie. O, <laughs> mają pograne.
Ja pierniczę.
Pepicek.
Leje gość se wziął, no.
Dawaj, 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 dawaj. Już, już jest kurwa śmiesznie, dawaj. Tu mamy pierwszego klienta. Wal! Do widzenia. Czekaj, niech se postrzela, kurwa, chłopak. No i co on może zrobić, mi powiedz? <laughs> Aha, on stoi jak jebana pała. E, mm, wiesz co zrobiłem? Odpaliłem dwójkę, nic mu nie biła. Kręci się kurwa wokół niego nic.
Wiem, no wiem, no, wiem, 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 ja no to, to, to ja to znam tą grę, no.
Ja pierdolę, kurwa, nie. Po prostu kurwa nie.
Nie musisz mi mówić. Sam to przeżywam.
Mówisz, że te orgazmy kurwicowo przeżywasz?
Mhm.